Witam Was w kolejnym odcinku Urny Śmiechu. E, poprzednim... Co?
Czapka! Nikt cię nie rozpozna.
A, no tak. Kurwa, sobie zapomniał. Witam Was w kolejnym odcinku Urny Śmiechu. To już nasz e, drugi odcinek. W każdym odcinku e, z prowizorycznie przygotowanej urny losujemy kategorię, w której staramy się opowiadać Wam dowcipy, którymi potem być może podzielicie się na swoich spotkaniach ze znajomymi. Także dzisiaj mamy urnę zrobioną z plastikowego pudełka po cukierkach. Poprzednim razem było to styropianowe opakowanie po kebabie. No, w związku z tym przechodzimy do losowania. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. Otwieramy karteczkę. A kategoria na dzisiaj to dowcipy religijne. Nie będziemy nikogo obrażać, po prostu wyjmiemy kilka dowcipów, które naszym zdaniem są po prostu śmieszne. Pierwsza scenka rodzajowa. Akcja się dzieje w wieczerniku. Jezus przychodzi do swoich uczniów i mówi: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Wtem Piotr tak nieśmiało mówi: czy ja, Jezu? Jezus odpowiada: nie ty, Piotrze. No to Jakub.
Czy ja, Jezu?
Jezus odpowiada: nie Jakubie, nie ty. Wtem Łukasz.
Czy ja, Jezu?
Nie Łukasz, nie ty. No i w końcu Judasz mówi:
Czy ja, Jezu?
Jezus taki zmieszany. No czy ja Jezu, czy ja Jezu? No, ty, tylko czy ja Jezu. Ta sama e, sytuacja, to znaczy akcja dzieje się w wieczerniku, jest e, wielka impreza. E, mięso się smaży i wielkie jadło, wino się przelewa, tam ci apostołowie już tak dobrze wstawieni. Jezus wchodzi do tego wieczernika, patrzy na to, co się dzieje, łapie świętego Piotra i mówi: Piotrze, przecież to miał być, prosiłem o skromną wieczerzę, a tutaj taka, no prawie że rozpusta, skąd mieliście pieniądze na to wszystko? A święty Piotr na niego patrzy i mówi: wiesz co, Jezu? A Judasz coś sprzedał. I trzeci dowcip. Mm. Również scena dobrze nam znana, jak to tłum chciał okaminować Marię Magdalenę. No i wychodzi Jezus i mówi: zaprawdę powiadam wam, kto uważa, że jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. No i nagle taki kamień leci, tam krew się leje. Jezus tak się odwraca przez ramię i mówi: oj mamo, ale ty mnie czasami f***wiasz. A ostatni dowcip jest dowcip, do którego niezbędny jest rekwizyt, ale chyba go nie mam. Operator, rekwizyt jest potrzebny. Co w łeb? Co w łeb? Co w łeb? Także do ostatniego dowcipu potrzebna jest folika po, po papierosach. I akcja się dzieje tym razem na pielgrzymce do Częstochowy.
No, ksiądz w pewnym momencie, który prowadził grupę, zauważył, że z jednego z męskich namiotów wydobywa się dym, więc stwierdził, że być może chłopcy po prostu palą tam papierosy. Wchodzi do tego namiotu i mówi, co wy tu robicie? Na pewno któryś z was pali. No oni się zapierają, że nie. I jeden mówi, przekieta nie palimy, no naprawdę, wszystko jest w porządku, to tylko kurz się unosi, bo pole namiotowe jest na piachu, tak? A co trzymasz w ręku, ksiądz pyta. No, mówi, Kaziu mówi, że ma dyktafon w kieszeni. A po co ci ten dyktafon, ksiądz pyta. No bo jakby, nie wiem, coś się zepsuło, nagłośnienie, tuby czy coś, to będziemy księdza nagrywać i odtwarzać, no bo tak to przynajmniej księdza, ksiądz gardła sobie nie zniszcza, do Częstochowy jeszcze przecież tyle kilometrów. No ksiądz tak uwierzył i mówi, przepraszam, że was zwątpiłem, jednak dobre z was chłopaki. No ale za dwa dni znowu takie podejrzenia, że ten dym to jednak skąd się bierze. Wchodzi do tego namiotu i mówi, no nie chłopaki, tym razem na pewno któryś z was pali. Ty, co trzymasz w kieszeni? No ja mam baterię w kieszeni. A po co ci te baterie? No bo jakby Kaziowi padły baterie w dyktafonie, to wymienimy i dalej księdza będzie słychać. No kupiłem je dzisiaj w kiosku po drodze. No ksiądz już tak niepewnie, ale jeszcze dał im ostatnią szansę. No i dochodzi do ostatniego biwaku przed Częstochową. No z tego namiotu już taka siekiera. Wchodzi do tego namiotu już tam <coughs> krztusi się i mówi, no chłopaki, <coughs> zresztą nie ma czym oddychać. No coś tu jest nie tak, no na pewno palicie, nie kłamcie. Proszę księdza, my nie palimy, to tylko kurz, bo my tu skaczemy, biegamy i, i po prostu w tym naszym namiocie co chwilę jest tyle tego kurzu. Tak? A co trzymasz w kieszeni? Widzę, że coś trzymasz. No, mam folikę po papierosach. A jednak palisz? Nie, przeksiędza, znalazłem ją przy koszu na śmieci, bo ona się po prostu przyda, jakby Kaziowi padł yy, dyktafon, a Pawłowi baterię. Tak? A do czego ta folika? No będzie księdza słychać. Tak? A niby jak? No, Paweł bierze tą folikę i mówi. Także nawet folika może się okazać przydatna. To tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś inne dowcipy, którymi byście się chcieli podzielić, piszcie do nas na ten adres. My w kolejnych odcinkach z pewnością je wykorzystamy. A jeżeli nie macie dowcipów, a chcielibyście usłyszeć dowcipy w kategorii, która Was interesuje, również do nas napiszcie. Postaramy się w takiej kategorii zrobić odcinek. To tyle od nas. Pozdrawiamy Was serdecznie. Jeżeli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie nas i do zobaczenia za tydzień w piątek. Cześć!